W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Stworzycielu wszystkich duchów, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, na którego patrzeć pragną aniołowie, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, radości duchów błogosławionych, który uświęcasz duszę, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, chwało świętych aniołów, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Duchów Niebieskich, módl się za nami. Święty Michale, Książę Zastępu Wiecznego, módl się za nami. Święty Michale, wodzu aniołów pokoju, módl się za nami. Święty Michale, najmocniejszy w walce, módl się za nami. Święty Michale, pogromco pradawnego węża, módl się za nami. Święty Michale, odwieczny obrońco ludu Bożego, módl się za nami. Święty Michale, któryś wygnał z nieba Lucyfera i jego popleczników, módl się za nami. Święty Michale, który przyjmujesz pochodzące dusze i prowadzisz je do raju, módl się za nami. Święty Michale, pocieszenie wiernych, módl się za nami. Święty Michale, opiekunie tych, którzy oddali się Tobie, módl się za nami. Święty Gabrielu, któryś objawił Danielowi tajemnice boskie, módl się za nami. Święty Gabrielu, który zapowiedziałeś narodziny i misję świętego Jana Chrzciciela, módl się za nami.
Święty Gabrielu, który zwiastowałeś wcielenie Słowa, módl się za nami. Święty Gabrielu, stróżu Najświętszej Panienki, módl się za nami. Święty Gabrielu, czuwający nad dzieciństwem Zbawiciela, módl się za nami. Święty Gabrielu, który pocieszałeś Chrystusa w chwilach męki, módl się za nami. Święty Gabrielu, wierny sługo Chrystusa, módl się za nami. Święty Rafale, aniele zdrowia, módl się za nami. Święty Rafale, jeden z siedmiu duchów stojących przy tronie Boga, módl się za nami. Święty Rafale, wierny przewodniku Tobiasza, módl się za nami. Święty Rafale, który zmusiłeś diabła do ucieczki, módl się za nami. Święty Rafale, orędowniku naszych modlitw przed Panem, módl się za nami. Święty Rafale, uzdrowicielu ślepego, módl się za nami. Święty Rafale, wspomożycielu w strapieniu, módl się za nami. Święty Rafale, pocieszycielu w trudach, módl się za nami. Święty Rafale, niosący radość Twym wiernym podopiecznym, módl się za nami. Święci Michale, Gabrielu i Rafale, módlcie się za nami. Jezu Chryste, błogosławieństwo aniołów, przepuść nam. Jezu Chryste, chwało duchów niebieskich, wysłuchaj nas. Jezu Chryste, ozdobo wiecznych zastępów, zmiłuj się nad nami. Boże, który sprawiłeś, że błogosławiony Michał, Twój archanioł, zwyciężył pysznego Lucyfera i nikczemne duchy, błagamy Ciebie, byśmy walcząc pod krzyżem i za swoje, przyjmując dewizę, któż jak Bóg, zwyciężyli wszystkich naszych wrogów, pokonali wszelkie przeszkody i uporządkowali nasz żywot zgodnie z Twoją wolą i przykazaniami. Przez Jezusa Chrystusa Pana naszego. Amen.
Boże, orędowniku zbawienia ludzkości, który posłałeś błogosławionego Gabriela, stojącego przed Twoim tronem, by zwiastował prześwietnej dziewicy tajemnicę wejścia Twojego błogosławionego Syna w ciało człowiecze, błagamy Ciebie, byśmy poprzez Jego wstawiennictwo zyskali pomoc w każdej naszej potrzebie, duchowej i doczesnej, przez Jezusa Chrystusa Pana naszego. Amen. Boże, który w swej niewysłowionej dobroci uczyniłeś błogosławionego Rafała przewodnikiem wiernych w ich wędrówkach, pokornie prosimy Cię, by poprowadził on nas na drodze zbawienia i byśmy doświadczyli Jego pomocy w chorobie duszy. Przez Jezusa Chrystusa Pana naszego. Amen.